Po raz kolejny w tym roku M K S Nysa Kłodzko zorganizował halowy turniej w piłkę nożną. Do rywalizacji o Puchar Posła Michała Dworczyka przystąpiło osiem zespołów. Zagrały dwie drużyny Nysy Kłodzko oraz Parasola Wrocław, a także Zagłębie Wałbrzych, Piast Nowa Ruda, Orlęta Krosnowice i Zamek Kamieniec Ząbkowicki.
Turniej rozgrywany juniora starszego, czyli jest to dziewięćdziesiąt, rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy i młodsi. Rywalizacja jest na osiem drużyn, dwie grupy A i B, każdy z każdym gra, dwie najlepsze drużyny awansują do Ligi Mistrzów i dwie, które są z dołu tabeli, do Ligi Europy i później znowu się spotykają wszyscy razem. Mecz rozgrywany jest raz dwanaście minut w grupie pierwszej, a w grupie Ligi Mistrzów i w Lidze Europy raz dziesięć minut.
Ilu zawodników gra w polu?
Gramy cztery plus jeden. Jest to taka miła zabawa dla dzie-, dla chłopaków, to już nie są dzieci, tylko chłopcy są w wieku szesnaście, siedemnaście, osiemnaście lat.
W grupie pierwszej najlepszy był zespół Parasola dwa, który zanotował komplet zwycięstw. Druga lokata przypadła Nysie dwa, która wywalczyła sześć punktów. M K S wygrał cztery do jednego nad Orlętami i jeden do zera nad Zagłębiem. Pozostałe miejsce zajęły zespoły z Wałbrzycha i Krosnowic.
Dzisiaj jesteśmy w Kłodzku i właśnie przyjechaliśmy sobie na, na turniej. Jak mówię, staramy się jeździć na każdy turniej, jaki jest organizowany tutaj na terenie województwa wrocławskiego. Chodzi o to, żeby chłopcy, jeżeli powiedzmy mają okazję troszeczkę na tej sali się pobawić, no to niech się pobawią.
Jaki jest poziom y, tego turnieju?
Poziom, jak ja nie, nie wiem, jak to wyrazić, gra się, gra się dobrze, o tak powiem, gra się dobrze.
Ale łatwi są y, przeciwnicy do pokonania, czy trudno jest?
Czy, czy łatwiej, czy łatwiej, no to zależy od meczu, jak zagramy. Jak zagramy dobrze, to wszystko powinniśmy wygrać, o tak, to wszystko powinniśmy wygrać. To nie powinno być nas mocnego, a jak, a jak zagramy źle, no to wie pan, jak się to kończy.
No w turnieju grało mi się fajnie, udało mi się strzelić trzy bramki.
Mhm.
Myślę, że pozytywnie.
A jak drużyna wygląda?
Drużyna wygląda dobrze, ale niedawno dopiero zaczęliśmy treningi i trochę słabo z kondycją, musimy popracować. To taki nasz dopiero pierwszy wielki turniej i trochę stres jest, ale czujemy się dobrze.
W grupie drugiej także najlepsi byli wrocławianie, którzy zgromadzili siedem punktów, cztery punkty wywalczył Zamek, a trzecie miejsce zajęła druga drużyna Nysy, która miała tyle samo punktów co Piast, ale w bezpośrednim starciu tych ekip to kłodzczanie zgarnęli komplet punktów, zwyciężając dwa do zera.
Nie najlepiej nam poszło w grupie, zajęliśmy ostatnie mecze, e, ostatnie miejsce, dwa mecze pierwsze przegrane. No i gdzie tam z parasolem było wkalkulowane po części ta porażka, natomiast niespodziewanie przegraliśmy z drugą drużyną Nysy Kłodzko.
Ale to dla mnie jest to przede wszystkim taka zabawa dla tych chłopaków, jakiś przerywnik e, w treningach.
Zrobiliśmy sobie dwie drużyny. Jedna jest ze starszych chłopaków, druga z młodszych. Znaczy, no wypadamy na razie dobrze, no jesteśmy, możemy walczyć jeszcze o pierwsze miejsce, jeżeli chodzi o starszych. Drudzy akurat w Lidze Europy zostali, ale wydaje mi się, że dajemy sobie radę. Jak na taki wiek, który mamy.
Po dwie najlepsze drużyny z grupy awansowały do Ligi Mistrzów, gdzie mierzyły się o miejsca jeden do czterech. Z kolei pozostałe zespoły rywalizowały w Lidze Europejskiej. W tej pierwszej najlepszy był Parasol jeden, który już przed ostatnim meczem miał zapewnione pierwsze miejsce. Za ich plecami turniej ukończyli Kłodzczanie, którzy mieli jeszcze szansę na złoto. Pierwszym warunkiem było wygranie pojedynku z Zamkiem. M K S prowadził po pięknej bramce Zielińskiego, ale tuż przed końcem rywale doprowadzili do remisu.
Turniej bardzo fajnie przygotowany. Zawodnicy moi, mieliśmy dwie drużyny, całkiem nieźle się spisali. Pierwsza drużyna, jak i druga, bardzo, bardzo fajnie zaprezentowała się na tym turnieju.
Podopieczni Przemysława Gajka ukończyli tę fazę turnieju z dorobkiem czterech punktów, tyle samo punktów co drugi zespół z Wrocławia.
Na początku w fazie grupowej lepiej nam szło, teraz my mecze finałowe trochę nam nie poszło, przegraliśmy oba jeden zero, ale mamy jeszcze szansę na drugie miejsce matematyczne.
Piłkarze Parasola jeden w ostatnim meczu wygrali dwa do zera z Parasolem dwa i także zgromadzili na swoim koncie cztery punkty, a w starciu Nysy jeden z Parasolem dwa lepsi okazali się gospodarze, wygrywając to spotkanie jeden do zera i tym samym ze względu na gorszy bilans bramkowy zajęli drugie miejsce w generalnej klasyfikacji. Pierwsze miejsce w turnieju i zdobywcą pucharu fundowanego przez posła Michała Dworczyka zajął zespół Parasol jeden z Wrocławia. Trzecie miejsce zajął Parasol dwa. Tuż za podium rywalizację ukończył Zamek. Dalsze miejsce przypadły Piastowi, który był najlepszy w Lidze Europejskiej. Szóstą lokatę zajęła drużyna z Krosnowic. Na siódmym miejscu plasowała się Nysa dwa, a stawkę zamknęło Wałbrzyskie Zagłębie. Za tydzień kolejny turniej, tym razem o puchar posłanki Moniki Wielichowskiej.
Również w niedzielę gramy turniej rocznika dwa tysiące dziewięć o puchar pani poseł, ale to nie jest ważne, o kogo, o czyj puchar gramy w tym momencie, bo jest to turniej, który będzie tylko i wyłącznie sprecyzowany. Otwórzmy serca. Jest to y, y, akcja charytatywna dla Piotrusia, który y, zmaga się z białaczką i w niedzielę na turnieju rocznika dwa tysiące dziewięć odbędzie się aukcja, gdzie serdecznie wszystkich zapraszam. O godzinie jedenastej trzydzieści będzie aukcja, ciekawe przedmioty do licytowania i wszystko, co związane będzie z turniejem, y, przekażemy wszystko na y, rzecz Piotrusia, także wszystkie pieniążki z aukcji oraz y, wszystko, co będzie ufundowane, y, postaramy się spieniężyć i przekazać wszystko Piotrusiowi. Także serdecznie wszystkich zapraszam. Otwórzmy swoje serca. Niedziela, dziewiąta rano, rocznik dwa tysiące dziewięć, rozpoczynamy grać. jedenasta trzydzieści yy, będzie licytacja. Zapraszam wszystkich już na dziewiątą, ponieważ również będą yy, występy i niespodzianki. Serdecznie wszystkich zapraszam.